Witajcie na kanale LEGO i wiele więcej. Dzisiaj będzie dla Was oczekiwane wyniki konkursu. Sorry, że spóźnione, ale to już nieważne. Zgłosiło się chyba 7 osób, ale dwie nie zrobiły makiety niestety. W sumie, no ale mimo tego chyba, czy tam nie zrobiły parę osób makiet, ale 5 prac jest w sumie. No to piąte miejsce zajmuje użytkownik Kacper TV. Gratuluję, fajna makieta, wszystkie były fajne. Miejsce czwarte, użytkownik Lego Kanał, bardzo też ładna makieta bitwy Imperium z Rebelią, to jest jakaś w ogóle ścieżka i w ogóle. Bardzo fajna makieta. Miejsce trzecie, użytkownik Haven. Przepraszam za odgłosy, ale są u mnie goście. Użytkownik Haven, mam nadzieję, że w konkursach innych zajmiesz miejsca coś typu drugie lub pierwsze nawet. Miejsce drugie, użytkownik Mysz S3, no Gwiezdny.pl, bo mi powiedział, że przez przypadek zmienił nazwę. Gwiezdny.pl, no i pierwsze miejsce, użytkownik Marka.pl. Napisz pod tym film, użytkowniku Marka.pl, napisz pod tym filmikiem, bo zmieniłem jednak nagrodę. Nagroda to jest po prostu, że ja zrobię jakąś makietę, ale ty napisz, jaka ma być to planeta i z jakiego okresu, czy Imperium, czy na przykład Najwyższego Porządku i w ogóle. Taka to jest nagroda, wiem, ale chciałem jakąś inną niż w poprzednim. No, ale i tak, no to było na tyle, myślę. Śpieszę się nieco, gdyż, no wiecie, mam już makietę na konkurs Witek Mal Productions. Bardzo fajna, mam nadzieję, że wygram. Nie jest duża, ale naprawdę budowałem ją tam z 3 czy tam 4 godziny, ale to już <laughs> nieważne, nie wiem czemu nawet trochę dziwne, że mówię ogólnie o takich rzeczach na filmiku z wyników konkursu, ale okej. No to ja się z wami żegnam, moi drodzy. Do zobaczenia!